Sezon ślubny trwa, dlatego też na moim kanale nie mogło zabraknąć propozycji makijażu ślubnego. Razem z salonem fryzur LePrestige, z którym stale współpracuję, stworzyłam dzisiaj dla Was taką właśnie stylizację, ponieważ już malowałam bardzo wiele pań młodych w tym roku i zauważyłam pewien trend. W tym roku panny młode stawiają najczęściej na bardzo klasyczne, subtelne, delikatne, romantyczne sukienki, na bardzo delikatne upięcia, naturalne, jak i również przez to, że całość jest taka bardzo delikatna i subtelna, makijaże również panny młode chcą mocniejsze, aby oko było takie przydymione, romantyczne i taką stylizację również dla Was dzisiaj przygotowałam. Fryzurka, jak widzicie, przepiękna. Tą fryzurkę wykonała Violetta Nonas z salonu LePrestige w Tarnowskich Górach. Więc jeżeli jesteście ze Śląska, z moich okolic, oczywiście zapraszam serdecznie. Jak widzicie, jest to takie małe dzieło sztuki. I do tej fryzurki stworzyłam ten oto makijaż fioletowy, właściwie nie w samych fioletach, tylko w brązie i w fiolecie, z delikatnym rozświetleniem. Jest to takie smoky, ślubne smoky, mocniejsze oko, ale bardzo taka klasyczna i romantyczna wersja takiego makijażu. Więc jeżeli podoba Wam się taka stylizacja, taki makijaż i chcecie wiedzieć, jak go wykonać, zostańcie ze mną. Makijaż ślubny to przede wszystkim pięknie wyglądająca cera. Musi być odświeżona i promienna. Aby makijaż pięknie wyglądał na takiej cerze, aby wyglądało to zdrowo, przed ślubem, na dzień wcześniej lub 2 dni wcześniej, należy wykonać sobie peeling twarzy, aby usunąć cały martwy naskórek. Trzeba mocno ją nawilżyć, a przed samym makijażem należy ją solidnie przygotować. Najpierw przemywamy twarz jakimś płynem miceralnym. Ja już to wcześniej zrobiłam, płynem miceralnym L'Oreal. Najważniejsze, aby przemyć również okolice wokół oczu i skórę powiek, aby nie było na niej tłustej warstwy. Później przygotowujemy już naszą cerę pod makijaż. Najpierw nakładam bazę pod makijaż Smashbox Photo Finish. Bardzo ładnie nam wygładzi cerę. Przed nałożeniem podkładu nakładam na usta balsam, który pięknie nawilży usta i pozbędzie się martwego naskórka. Carmex.
Nakładam go na początku z tego względu, aby dać mu czas na działanie oraz na wchłonięcie się i czas na nałożenie podkładu. Podkład do makijażu ślubnego powinien być przede wszystkim bardzo trwały, z mocnym kryciem przy cienkiej warstwie i nie powinien zawierać SPF-u, czyli żadnego filtru UV. Jeżeli tak, to taki bardzo, bardzo niski, czyli 10, 15, to jest jeszcze jak najbardziej dopuszczalne. Z tego względu, że filtr odbija mocno światło i przez to twarz na zdjęciach wygląda na białą. Także odpuszczamy sobie używanie mocnych filtrów, na przykład kremów z filtrem pod makijaż, jak i podkładów z wysokimi filtrami. Ja użyję podkładu MAC Pro Longwear. Podkład nakładam skunksem, czyli pędzelkiem, który ma dłuższe włosie tutaj syntetyczne. Będę go nakładać takim pędzlem, ponieważ chcę uzyskać efekt airbrusha, czyli chcę bardzo delikatnie rozłożyć ten podkład, żeby wyglądał jak najbardziej naturalnie, kolistymi ruchami. Przechodzimy do korektora pod oczy, bo jak najbardziej oczy muszą wyglądać na wypoczęte, na szczęśliwe, na promienne, więc nie może tutaj być żadnych zasinień pod okiem. Ja użyję korektora również firmy MAC Pro Longwear. Jest to odcień NC20, jest bardziej żółtawy odcień. Zaczynamy od zakrywania naszych sińców pod oczami.
Pamiętajcie, że jeżeli korektor jest bardziej w żółtym odcieniu, on skuteczniej zniweluje zasienienia pod okiem. Nie nakładam tego korektora na powiekę, ponieważ użyję wodoodpornej bazy. Nie chcę tutaj zakłócić równowagi i właśnie z tej skuteczności wodoodpornej bazy czymś innym, jakimś innym kosmetykiem. I czas oczywiście zmatowić makijaż. Jeżeli jest bardzo duży upał lub macie ogromny problem ze świeceniem się i macie takie wątpliwości, czy ten makijaż wytrzyma, możecie użyć pudrów, które dają w późniejszym etapie wodoodporną warstwę na twarz. Na przykład Kryolan Dermacolor. Ja go tutaj mam w takiej wersji bardziej testowej, to jest Fixing Powder. Jest świetny. Natomiast ja dzisiaj użyję bardzo drobno zmielonego pudru, którego po prostu uwielbiam. Transparentny puder Kryolanu. Modelowanie twarzy pokażę Wam na samym końcu makijażu oczu. A teraz przechodzę do brwi. Kredką do stylizacji brwi jest to kredka Sleek, odcień Light 716. Zaczynam modelowanie brwi. Szczoteczką, która jest po drugiej stronie, wyczesuję nadmiar. Zaczynamy jak zwykle od zabezpieczenia powieki bazą pod cienie. Ja użyję bazy, która jest wodoodpornym cieniem Bobbi Brown w odcieniu Bone. Taką bazę nakładamy bardzo szybciutko na całą powiekę, równomiernie.
Na górną i dolną powiekę. Następnie białym kajalem, ja użyję kajalu firmy Kryolan, rozświetlamy linię wodną oka i przechodzimy do cieniowania. Paletka Sleek Ultra Darks. Zaczynamy od rozświetlenia wewnętrznego kącika najjaśniejszym cieniem. Jest to taki biały, ale widzę, że on delikatnie na taką kość słoniową przechodzi, więc biały matowy cień. I nakładamy w wewnętrznym kąciku. Teraz łapiemy za czarną kredkę. Ja użyję Facelinera firmy Kryolan. I rysujemy kreskę wzdłuż linii rzęs. Nie musi to być równa kreska, ponieważ będziemy ją zaraz rozcierać. Kreskę pogrubiamy w zewnętrznym kąciku i przechodzimy również odrobinę na dolną powiekę. Teraz małym pędzelkiem do rozcierania delikatnie rozcieramy granice czarnej kreski.
I przechodzimy do cieniowania. Brązowy mat nakładamy w zewnętrznym kąciku oka na wcześniej roztartą kreseczkę. Prowadzimy go również w załamaniu naszej powieki. Ten sam brąz nakładamy w zewnętrznym kąciku dolnej powieki. Następnie łapiemy za fioletowy cień i nakładamy go na połączenie brązowego cienia, kierując się do środka powieki. Fioletowy cień nakładamy również pod naszą tęczówkę, na dolną powiekę. A teraz przechodzimy do rozświetlenia. Aby to zrobić i podkreślić fioletowy kolor, użyję pigmentu białego, który mieni się na różowo. Jest to pigment firmy Kryolan. Tutaj już z powodu używania mam troszkę zatarty ten numer. Wydaje mi się, że jest to SP013. Postaram się to jeszcze sprawdzić i dokładnie Wam podać. Zrobię Wam może swatcha. Pięknie się mieni na różowo-fioletowo. I tym pigmentem rozświetlamy wewnętrzny kącik i środek naszej powieki, nakładając go na fioletowy cień.
Kiedy cieniowanie już skończone, czas na sztuczne rzęsy. Ja użyję rzęs Kiss oraz kleju Duo. Rzęsy już przyklejone. Teraz czas wytuszować pozostałe nasze naturalne rzęsy. Do tego celu najlepiej użyć wodoodpornego tuszu. Ja dzisiaj użyję tusz MaxFactor 2000 kalorii. Oczywiście przy takim intensywnym makijażu oczu, jeżeli twarz nie jest wymodelowana i nie jest wykończona różem i rozświetlaczem, to wtedy całość wygląda bardzo blado i dosyć przerażająco. Więc przechodzę do modelowania twarzy. Bronzerem Hoola od firmy Benefit modeluję twarz. Modelujemy również nasze czoło. Dzięki temu, kiedy mamy włosy spięte do góry i fryzurka odsłania nasze czoło, nie będzie się one wydawać bardzo wysokie. Teraz czas na odrobinę różu. Z paletki Kryolan jest to paletka numer 10. Już jest sfatygowana ze względu na częste przewożenie jej w kuferku. I tym najjaśniejszym różem jest to nawet nie numer, tylko nazwa to. Zaznaczam kości policzkowe.
Ostatnim etapem w modelowaniu twarzy jest rozświetlenie. Rozświetlaczem Stardust firmy Lily Lolo. Jest to taki delikatnie złoty, bardziej beżowy odcień. Rozświetlam szczyty kości policzkowych oraz skroń i delikatnie łuk brwiowy. I pora na usta. Konturówką. Jest to konturówka firmy Golden Rose Classic, odcień 322. Zaznaczam kontur ust. Konturówką wypełniam również delikatnie usta. Pozostaje nam już tylko wypełnić nasze usta odrobiną koloru. Pomadką Dior. To taka już sfatygowana pomadka, bardzo ją lubię. Dior Rouge Dior Nude numer 263. Jest to taki różowawy odcień. I wypełniamy nią usta. I to tyle. Tak prezentuje się makijaż ślubny. Taka mocniejsza wersja, ale wydaje mi się, że mimo wszystko jest on bardzo romantyczny i kobiecy. Jeżeli podoba Wam się takie rozwiązanie, taki makijaż, kciuki w górę. I to wszystko. Do zobaczenia do następnego filmiku. Cześć!